Ja rozpuszczam się jak kwas, robię kreskę, palę hasz, by zapomnieć w końcu to całe pierdolone zło. Relaksuje mnie ten buch, kocham spowolniony ruch. Chcę zapomnieć o tym, że w życiu nic nie czeka mnie. Ja rozpuszczam się jak kwas, robię kreskę, palę hasz, by zapomnieć w końcu to całe pierdolone zło. Relaksuje mnie ten buch, kocham spowolniony ruch. Chcę zapomnieć o tym, że w życiu nic nie czeka mnie. Leżę i palę, a później wciągam. Chcę się uwolnić jak chmura z bonga. Leżę bezwładnie, patrzę się w górę, obserwuję zieloną chmurę. Życie ponure zabija od środka. Szczęście jak szóstka w totka. Do celu jak lotka, daj spokój, zapomnij. Weź oprzytomnij, bo się rozczarujesz. Pudrujesz nos? Ja też pudruję. Od dawna już siebie nie odnajduję. Zagubiony na pewnym odcinku. Rozpuszczam się jak lód w drinku. Ja rozpuszczam się jak kwas, robię kreskę, palę hasz, by zapomnieć w końcu to całe pierdolone zło. Relaksuje mnie ten buch, kocham spowolniony ruch. Chcę zapomnieć o tym, że w życiu nic nie czeka mnie. Ja rozpuszczam się jak kwas, robię kreskę, palę hasz, by zapomnieć w końcu to całe pierdolone zło. Relaksuje mnie ten buch, kocham spowolniony ruch. Chcę zapomnieć o tym, że w życiu nic nie czeka mnie. Leżę, palę i myślę teraz, dlaczego mnie z uczuć obdzierasz ponownie. Już bardziej się nie da, tobie za mało i dobić mnie trzeba. To straszne, chore i niezrozumiałe, na taki los się nie pisałem. Leżę i kminie, czego ja winien, co drugi nie powinien się w ogóle urodzić. Przestań nachodzić, ja chcę mieć spokój, po co ta wojna, weź nie prowokuj. Wiem, jestem nikim, nie musisz powtarzać, przykro mi, gdy zaczynasz obrażać. Ja rozpuszczam się jak kwas, robię kreskę, palę hasz, by zapomnieć w końcu to całe pierdolone zło. Relaksuje mnie ten buch, kocham spowolniony ruch. Chcę zapomnieć o tym, że w życiu nic nie czeka mnie. Ja rozpuszczam się jak kwas, robię kreskę, palę hasz, by zapomnieć w końcu to całe pierdolone zło. Relaksuje mnie ten buch, kocham spowolniony ruch. Chcę zapomnieć o tym, że w życiu nic nie czeka mnie.